Siema szwagiera, co ty tam kurwa robisz? A, szkoda gadać. Mam fajny film, jaki? Sekstaśma. Oglądałeś? Nie, nie oglądałeś. To polecam. Zbyszek oglądał i sobie chwalił. Normalnie nie będziesz mógł zasnąć po obejrzeniu. Wpadnę do ciebie na chwilę i podam ci tą sekstaśmę. Obejrzysz sobie w nocy. Co? Tam na krzywy ryj przychodzisz. Siema szwagier. No cześć. Ty, a co u was w okolicy tak pusto jak nigdy? Dzisiaj odbywa się kolejna edycja Pucharu Sołtysa w kategorii największy w mieście. To może ja skoczę? Wiesz co, Antek, nie masz ty tam co robić. Przeszczepionym gumowcem to każdy może wygrać. Masz sekstaśmę, nie musisz mi jej już zwracać. Demi Moore w filmie. Sekstaśma. Kurwa. Jasny chuj, co ja tam robię?
Kurwa, szwagier, zajebę cię, zapierdolę cię.